Cześć kochani. Mieliśmy tego filmiku tak naprawdę nie nagrywać, ale postanowiliśmy, że podzielimy się z Wami kilkoma refleksjami po tym, co dzisiaj tutaj przetestowaliśmy. Jesteśmy tutaj z uwagi na to, że Wojtek przygotowuje się do kolejnego egzaminu na W S E T Diploma i postanowiliśmy go wesprzeć i zrobić taki blind tasting musiaków i wyszło nam mega zaskakująco.
To w ogóle super sprawa, cześć w ogóle, bo Marta zrobiła mega robotę, ponieważ my byliśmy wzięci z zaskoczenia i butelki, które dzisiaj były przygotowane, sama wybrała, wymyśliła i nam zaserwowała, bo to też istotne.
Mhm. Tak.
Opisaliśmy je,
Nie zgadliśmy niczego.
nie zgadliśmy niczego. Było bardzo fajnie, było bardzo ciekawie, bardzo pouczająco.
Tak, w ogóle to, to, co jest mega zaskakujące w tym zestawie, to to, że najbardziej szampańskim winem z tej trójki wydał nam się Henners, czyli pozycja z Anglii. Nie wiem, czy w ogóle yy, wiecie o tym, że angielskie wina yy, zdobywają coraz większą popularność i tak naprawdę Anglia coraz bardziej słynie z produkcji win musujących.
Wraz z ociepleniem się klimatu one i wraz z nowymi doświadczeniami tych winiarzy, którzy są coraz lepsi, te wina naprawdę są coraz bardziej szampańskie i myśmy po tej kwasowości wysokiej i po takich fajnych tych nutach autolitycznych naprawdę myśleliśmy, że to jest szampan.
Mhm. Tak, że to jest szampan.
No nie trafiliśmy. Potem przeszliśmy do butelki numer dwa, która jest totalnym klasykiem. Bollinger Cuvée Brut.
Ale nam się wydawało znowu takie za bardzo, za bardzo mineralne i za bardzo pozbawione cukru.
Ona miała taką i tak wysoką kwasowość, ale niższą niż ten
Patrzcie, jak się tłumaczą skubańcy.
Tak.
Henners, że wszystko po tym Hennersie już nie było szampanem, nie? Więc mm, mimo że opisaliśmy dobrze to wino, to nie trafiliśmy. No a...
A ta Franciacorta już zupełnie odjazd. To, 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 to chyba w ogóle nie spodziewaliśmy się, że wylądujemy w tych regionach, w tym regionie geograficznym.
A... Nie.
Bo ja stawiałem na kawę, Wojtek stawiał na, na
Loire?
Loire.
Loarę, a trafiliśmy na północ Włoch do, do Franciacorty. Ale jakby wydaje się nam, że to, co ta degustacja pokazała, to to, że warto sięgać po wina musujące z mniej znanych regionów i tak naprawdę butelki, które może nie są popularne i jakby o, o, od razu otwarcie powiedzmy, ciężko znaleźć w Polsce butelkę wina musującego z, z Anglii.
A to powiedzmy od razu, bo i Hennersa, i Franciacortę y, mam od...
To, to jest, tak, to jest, to jest oferta Winemates.
Y,
Yy, chłopaki robią naprawdę fajną robotę i warto śledzić ich stronę internetową.
to też tak, te dwie butelki Winemates.
Jak chcecie te butelki nabyć, to pewnie też można się do nich odezwać i będzie to możliwe. Yy, to jest Winkolekcja.
Winkolekcja.
A to jest ogólnie dostępna butelka.
Tak,
To jest taki po prostu klasyk, tak?
te klasyk. Tak, bo to jeden z takich klasycznych rzeczywiście szampańskich domów.
i dość szeroko rozpoznawalny. Ale właśnie czasami warto zboczyć z tego takiego nurtu, że tak, że, że, że szampany, że wina musujące to tylko szampany, a reszta to jest tak naprawdę coś, coś gorszego.
Utartego szlaku.
Anglia robi naprawdę świetną robotę i, i te butelki warto wypatrywać.
Ta degustacja też pokazała, tak? Wojtek, no a jakie są Twoje refleksje, bo przed Tobą egzamin właśnie z musiakami. Jakie są Twoje refleksje?
Moje refleksje są takie, że dostałem tak naprawdę klasyczny zestaw. E, całe szczęście, tylko jeden punkcik jest za... Mm, o, o, tak, o co chodzi.
Zgadnijcie konkretnie, o co chodzi.
E, totalnie zmylił mnie Henners, ale był to świetny strzał, ponieważ takie wina się jak najbardziej mogą zdarzyć na egzaminie i trzeba być bardzo czujnym. E, I
A to Wojtek może powiedz coś też na temat egzaminu, tak? Bo może nie wszyscy wiedzą, co to jest W S E T Diploma, to jest tak zwana W S E T czwórka.
to jest już ostatni etap. Ja robię egzamin w Rust w Austrii. To się wiąże również z pracą dyplomową, która e, kończy się tytułem Weinakademiker.
Mhm.
E, no ale do tego jeszcze daleka droga. Dopiero jestem po pierwszym egzaminie. E, następny, następne, następne przede mną.
Uwaga, wszyscy trzymamy mocno kciuki. Tak jest. Pozdrawiamy Was wszyscy, wszystkich serdecznie. Specjalnie dla Was chcieliśmy tylko nagrać taką, takie podsumowanie i refleksję chłopaków, bo byli bardzo zaskoczeni, więc musieliśmy to nagrać.
Tak.
Cześć!
Hej.
Pa!